Cześć, witajcie w kolejnym, ostatnim, piątym już dniu cateringu. Jak widzicie, śniadanie, serek wiejski z mango i wiórkami kokosowymi, podany z granolą, z amaratusem, orzechami oraz rodzynkami. Tak to wszystko się prezentuje. Zaraz sobie to spróbujemy. Myślę, że te orzeszki trzeba przerzucić sobie do serka wiejskiego, żeby to była jedna całość. Na pewno podejrzewam, że są rozdzielone po to, żeby nie napuchły ani nie zmiękły. No nic, zabieramy się za jedzenie. No już po śniadaniu, jak widzicie, wszystko zjedzone. Powiem wam, że bardzo takie... Ja nie jestem ogólnie fanem jedzenia na słodko. A tutaj już mamy kolejny dzień, gdzie śniadanie jest już na słodko i mi to się mega nie podoba. Chociaż nie ukrywam, że ten serek wiejski z mango i wiórkami kokosowymi, właśnie jeszcze z tymi chrupiącymi orzeszkami, no całkiem w porządku to smakowało, ale jakoś, żebym się nad tym zachwycał, to tego powiedzieć nie mogę. No mam nadzieję, że patrząc po tym menu na dzień dzisiejszy, na pewno będzie lepsze niż wczoraj, no bo mówię, wczorajsze jedzenie było mega, mega średnie. Środowe, petarda z czwartku, no tragedia. W każdym razie dzisiaj zaczynamy, no średnio, 2 na 10 bym powiedział. No ale widzę, że drugie śniadanie będzie już lepsze. Zapiekanka z kaszy gryczanej, później mamy pulpety z łososia, ciasto cynamonowe, absolutnie niezjadliwe dla mnie, nie lubię cynamonu. I chłodnik litewski z jajkiem, jajko zjem, chłodnik zostawię. No nic, mamy ostatni piąty dzień, zobaczymy, co przyniesie nam drugie śniadanie. Drugie śniadanie podgrzane, jak widzicie, tak się prezentuje. A dzisiaj w menu zapiekanka z kaszy gryczanej i mięsa mielonego, kalorie 283. Powiem wam, że jak to podgrzałem, no to zapaszek jest taki bardzo przyjemny, naprawdę dobrze to wygląda. A co to jest o to? To mnie zastanawia, bo tego nie widzę. Jakiś sosik do tego. No nic, zaraz zobaczymy, jak to będzie smakowało. Jeżeli smakuje tak, jak pachnie, to będzie naprawdę, naprawdę dobrze. Słuchajcie, pierwszy raz takie coś jem. Jest to kasza gryczana z zewnątrz. Mamy zmieloną ją z mięskiem mielonym. Jak widzicie, tutaj jeszcze jest trochę kapusty, a ten sosik do złudzenia przypomina sos taki, jak się robi do gołąbków. Całość smakuje bardzo, bardzo dobrze. To mówię, zapiekanka z kaszy gryczanej. Pierwszy raz w życiu taką jem i <laughs> naprawdę jestem bardzo pozytywnie zaskoczony. Super drugie śniadanie. Drugie śniadanie zjedzone, szczerze mówiąc bardzo się zaskoczyłem. Pierwszy raz coś takiego jadłem, zapiekanka z kaszy gryczanej brzmiała niepozornie, smakowała naprawdę świetnie. Z tym sosikiem do złudzenia przypominała mi gołąbki. Nie wiem dlaczego, być może mięso mielone, być może ta kapusta na dnie, być może ten sosik. Całość perfekcyjna, super śniadanko, naprawdę, naprawdę bardzo mi to smakowało i bardzo mnie zaskoczyło.
Czas na obiad. Powiem wam, że wygląda przepięknie, prezentuje się bardzo, bardzo okazale. A dzisiaj w menu pulpety z łososia z kaparami, czarnuszką podane na makaronie tagliatelle, sosem koperkowo-cytrynowym. Wydaje mi się, że cytryna i sosik wylatuje, a my wrzucamy to do mikrofalówki, nie wiem, na 2 minuty. Myślę, że będzie optymalnie. I zabieramy się za jedzenie, bo jestem piekielnie głodny. Jedzonko mamy już podgrzane, sosik tak samo, teraz polewamy to wszystko sobie sosikiem. Jest. No i co? Cytrynka. Cytrynka po łososiu. O takie. Powiem wam, że na taki upał myślę, że może być to bardzo dobra propozycja. No cóż, smacznego mi życzcie. Pokażę wam z bliska tego kotleta, żeby nic nie spadło, patrzcie. Tak on się prezentuje. Łososia jest naprawdę, naprawdę sporo. Tu jeszcze jest chyba jakaś marchewka. Te kapary się bardzo dobrze komponują z tym. Ja osobiście nie jestem w ogóle fanem kapar. Ale w tym przypadku, no pasują. Wiecie, dużo jest takich przypraw, które się nie lubi, bo się ich nie je, bo się po prostu nie umie ich połączyć. No ja bym w życiu nie połączył pulpetu z kaparami, bo nie. Jeszcze trochę dosolimy, ja dokończę jedzenie, a my widzimy się już za chwilę dla was w podwieczorku, a w podwieczorku już wam mówię. Cynamonowe ciasto z kremem i migdałami. Myślę, że będzie ok. Tak to się prezentuje. Spróbujmy sobie od razu w przekroju. Dobre. Grażyna, jakby to ciasto jest luksusowe. Dobre. Sztosik. Naprawdę świetne, mega puszyste. Z pełną buzią się nie mówi. Mega puszyste, mięciutkie, nie jest mega przesłodzone, takie jak powinno być. Idealnie mój klimat, tak to wygląda w przekroju. Świetne, świetne, świetne. No i czas na ostatni posiłek ostatniego dnia. Mamy chłodnik litewski. Spróbujemy, jak on smakuje. My już robiliśmy swoją drogą chłodnik litewski, chyba z Lidlomixa, z tego co pamiętam. I wyszedł średni, także tutaj też się nie spodziewam szału, ale jakoś wielkim fanem chłodnika nie jestem. Zobaczymy, jak on będzie smakował. No i czas na krótkie podsumowanie ostatniego piątego dnia cateringu Silny Byk. Jak widzicie, aura trochę nam się zmieniła. Nie jest już tak mega turbo gorąco. Jest przyjemnie, trochę popadało. Ale ma być też i burzowo. No ale do rzeczy. Mam dzisiejsze menu.
I po kolei, serek wiejski z mango. Ja ogólnie lubię serek wiejski, no jakoś ten z mango był ok, nie porwał mnie, szału nie było, ale dało się go zjeść. Druga, zapiekanka z kaszy gryczanej, zaskoczenie potężne, świetna sprawa, naprawdę smakowało mi to mega, było genialne. Trochę zalatywało gołąbkami, ale było naprawdę świetne. Chciałbym, szczerze mówiąc, to będę musiał to wygooglać sobie, jak odtworzyć to i zrobić to samemu, bo było naprawdę dobrze. Obiad, pulpety z łososia z kaparami. Poprawne danie, tagliatelle, dobrze pamiętam. Tagliatelle było ok, sosik koperkowy ok, nie ma się do czego przyczepić, tak na dobrą sprawę, bardzo dobry obiad. Podwieczorek cynamonowe ciasto z migdałami i kremem. Również naprawdę smaczne było. Puszyste, delikatne, świetnie smakowało, całość była skomponowana, nie było takie turbo słodkie i tego cynamonu ja obawiałem się, że będzie bardzo się wyróżniał. Była dosłownie tak liźnięty cynamonem, że jest, bo jest, ale jakoś się nie wybijał specjalnie, dlatego uważam, że było naprawdę dobrze. No i chłodnik litewski z jajkiem, jajka było tylko pół, po prostu i przekrojone na ćwiartkę, także mieliśmy dwie ćwiartki. Ja fanem chłodnika raczej nie jestem i nigdy mi on nie smakował. Ten całkiem podobny jak wszystkie inne wcześniejsze, które jadłem, nie mój klimat. No i tak, słuchajcie, 5 dni z cateringiem, przede mną kolejne 5 dni. Dajcie znać w komentarzach, czy chcielibyście widzieć, co będzie w przyszłym tygodniu i czy w takiej samej formie, takich krótkich 6-7 minutowych filmów z podsumowaniem na końcu. Jeżeli będziecie chcieli, mogę takie coś nagrać dla was i powrzucać przez lipiec. Jeżeli nie, no to nie, po prostu <laughs> i nie będzie filmów z tego. Jakie następne plany? Myślę, że w sierpniu, jeżeli wam się taka seria spodoba i będzie jakiś pozytywny feedback z tego, zamówimy sobie jakiś catering z innej firmy. I tak chodzi za mną, szczerze mówiąc, ten w kuchnia Wikinga, bo jest taka dość popularna. No ale to mówię, to wszystko zależy od was. Jeżeli chcecie, zamówimy. Jeżeli nie, to ja sobie sam zamówię, ewentualnie nie będę tego ogrywał. No cóż, miło było z wami spędzić te 5 dni. Codziennie o 20 były krótkie filmy. Jakieś mądre słowa na koniec? To było dobre jedzonko. Reasumując, dobre jedzenie to było. 3 dni były świetne, 2 dni trochę gorsze. Raczej większość posiłków mi bardzo smakowała. No, chyba najlepsza to była środa, wydaje mi się.
W środę było wszystko ok, no i ten twarożek z pierwszego dnia śniadaniowego zapadł mi najbardziej w pamięć oraz ta kasza z dzisiaj, zapiekanka z kaszy gryczanej. No nic, żeby nie przedłużać, widzimy się już w kolejnych odcinkach. Dajcie znać w komentarzach koniecznie, czy chcecie widzieć kolejny tydzień, co jest, czy nie. Wszystko od was zależy. Z mojej strony wszystko. Trzymajcie się, hej!